Cześć wszystkim, ja jestem Jan Janowski, a to jest nieprofesjonalny kanał modelarski BrushModelKits. Witam Was w piętnastym odcinku budowy modelu Hobby Bossa. We wcześniejszym odcinku, jak śledzicie, wiecie, że próbowaliśmy skleić pierwszą gąsienicę. Niestety instrukcja podaje błędną ilość. Jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to zapraszam do wcześniejszych odcinków. Ja poza kamerą, tak jak wcześniej, wyciąłem sobie ten zestaw, który podaje instrukcja. To jest ten, co tu widzimy. To nie jest przyklejone. Jak widzicie, jest za krótkie. Później po wycięciu tego zestawu wyciąłem wszystkie pojedyncze ogniwa. Oszlifowałem, przygotowałem do klejenia. Rozdzieliłem porówno, tak żeby ilość tych ogniw pasowała, była identyczna na jedną, jak i na drugą stronę. Dziękuję za wszystkie sugestie, jak mogę to zrobić, co poprawić, czego mogłem się spodziewać. Do tego jeszcze się odniosę, jak to mogłem przewidzieć. Zapraszam Was do innej perspektywy. Zobaczymy tutaj z góry, pokażę Wam mniej więcej, coś spróbujemy skleić. Zobaczymy, jak to pójdzie. Także zaczynajmy. Tak więc tak prezentuje się zestaw przedstawiony przez instrukcję, który mamy przygotować do sklejenia naszej gąsienicy. Pojawiło się wiele komentarzy, że mogłem to przewidzieć, że to jest tylko domyślne to, co tu pokazuję. No ja uważam osobiście, że instrukcja nie, nie powinna zawierać takich rzeczy, że coś jest domyślnie, ja mam się domyślać. Instrukcja powinna krok po kroku dokładnie pokazywać to, co ja mam zrobić, użyć takich elementów, jakie się znajdują i dzięki temu, że idę zgodnie z instrukcją, mój model powstaje bez problemów. Jak widać, w niektórych modelach można się spotkać z tym, że no nie zawsze tak jest, trzeba na to zwracać uwagę. Ja Wam pokażę, jak ja bym to zrobił poza kamerą. Oczywiście robiłem już gąsienice, które w ogóle nie mają oznaczeń, jakiej ilości użyć. Prosty sposób. To jest cała nasza gąsienica. Biorę sobie, dzielę to na pół, czyli dół i góra. Szybko mniej więcej Wam pokażę, jak ja bym to zrobił. Łączę sobie te górne ogniwa ze sobą. To widać, dobra. W ten oto sposób. Tu dokładam resztę, potem łączę w całość. Przykładam sobie do liczby tutaj, do linijki. Ja już to robiłem wcześniej przed tym, więc nie będę dokładnie, ale troszeczkę czasu trzeba poświęcić, żeby to dokładnie pospinać. I mniej więcej wychodzi tu dziewięć i pół na, nie, osiem i pół na jedenaście i pół. Biorę sobie swój sznureczek, zwykły sznurek, czyli łącznie daje nam to dwadzieścia, dobrze mówię? osiem i pół, jedenaście i pół, tak. dwadzieścia centymetrów.
To jest mój sznurek, który ma dwadzieścia centymetrów. Biorę sobie swój model. Tego nie ma. Dołu też nie powinno być. Układam sobie kółka na moim sznurku. Biorę i próbuję zrobić spasowanie. No jak widać, już na samym początku od razu wiemy, że coś tu jest nie tak, bo brakuje no dobre, żeby was nie skłamać, pięć sześć centymetrów. Dzięki temu już na samym początku możemy wiedzieć, że coś jest nie tak z naszą instrukcją. Inna sprawa, jeżeli by nam brakowało, nie wiem, centymetr, nawet mniej niż centymetr, wtedy oznacza to, że może być tylko to spowodowane tym, że trzeba ładnie ułożyć nasze gąsienice i one się wtedy nam połączą. Taka sama sytuacja, jeżeli nasz sznurek by się nachodził w ten sposób jeden na drugi, to oznacza, że instrukcja podaje zbyt długą. Oczywiście tam jedna, dwie, jeden, dwa ogniwa to jest margines błędu. Ja już to przetestowałem w kilku modelach. Są modele, gdzie w ogóle nie ma podanych ilości. W ten osób, w ten sposób wycinałem sobie długą gąsienicę, mierzyłem długość sznurka, przymierzałem do kół i zazwyczaj wychodziło tak, że musiałem dokleić jedną lub odkleić jedną, dwie max ogniwa. Tak więc to jest najszybszy sposób, żeby przed rozpoczęciem klejenia sprawdzić, czy w ogóle ta instrukcja podaje nam odpowiednią ilość ogniw. To jest ten zestaw, który proponuje nam instrukcja. Po jego wycięciu, oszlifowaniu i sklejeniu otrzymujemy, jak pamiętacie, coś takiego. Górny element nie jest przyklejony, dolna część jest tylko przyklejona do tylniego i przedniego koła. Ja sobie to odłożę, przełożę sobie do tej części, do drugiej gąsienicy. A teraz wezmę kubeczek z dodatkowymi ogniwami, które pozostały w ramce i sztuka po sztuce będę sobie doklejał. Tak więc zacznę sobie od tyłu. Klej będę używał tego kleju, on wolno schnie, łatwiej mi będzie kontrolować to, co będzie powstawać. Sobie odłożymy. Do tego tylniego i przedniego koła normalnie je przyklejam, bo później w całości sobie to odepnę. Jak pamiętacie, wszystkie koła są przyczepione na patafiksie, więc Czekajcie, napiję się. Znowu troszkę nowości się pojawiło. Nie wiem, czy śledzicie. Mi się to wszystko na Facebooku pojawia. Mam te grupy polubione. Nie wiem czemu, ale te firmy modelarskie, jak widzą, że jakaś firma wypuściła jakiś model, to oni chcą wypuścić taki sam. I R F M też planuje wypuścić Super Shermana M pięćdziesiąt. Tu gdzieś pewnie się pojawi obrazek tego. Widziałem. Ciekawe. Miałem tego nad Tacoma. Porównałbym go w sumie, jak one się będą prezentować. Z tego, co widziałem grafiki, no to chyba gąsienice będą takie, tak samo, w ten sam sposób robione. Dobra. Gdzie jest ten większy element? Jak będzie to wyglądać? Prezentuje się w ten sposób to. Mógłbym to już skleić. W sumie może bym skleił to na czymś twardszym, żeby mi się to złapało. Ale dobra, zrobimy na tym, żeby nie było. I z drugą gąsienicą zrobię dosłownie to samo, co z tą. Nie wiem, czy chcecie oglądać, jak kleję znowu to samo.
No, tak to jest. Jest ok. I tak naprawdę do skończenia modelu zostało nam dokleić błotniki, ale błotniki dopiero dokleję, jak skleję sobie tą gąsienicę, drugą, odepnę sobie to całe, wtedy sobie wkleję błotniczki. I jeszcze zostało nam, jak przeglądałem instrukcję, ojejciu, gdzie to jest? Gdzieś to widziałem, że mam zaznaczone wykrzyknikiem. A nie, nie mam nawet zaznaczone, mam już skreślone, ale przepatrzyłem sobie instrukcję. Czy już mam na pewno wszystko. Zostały mi zaślepki, bo oglądając ostatnie zdjęcia, jak robiłem miniaturkę do filmu, to zauważyłem, że te kółka mają te kropki takie i myślę, nie no to na pewno tak nie będzie. Coś tu musi być do tego. No i przegapiłem. Są zaślepki A dwa, one są w ramce, patrzyłem i po wklejeniu błotników, zaślepek model będzie skończony i będzie można brać się za wstępne malowanie, potem brudzenie. No zobaczymy. Tu mam ten większy element. Jak widzę, że tu będzie mi wchodził większy element, to chyba se skleję od razu z dwa trzy ogniwa ze sobą, tak żeby już były w miarę sztywne, bo będą mi się rozpadać tutaj nad tym. I dopiero jak tu se dosztukuję, to przykleję tu następne te trzy, trzy, cztery. Ile to będzie? Raz, dwa, cztery zrobimy. I już widzę, że nawet jakbym wykorzystał, próbował wszystkie wykorzystać, to te gąsienice będą za duże. Więc ani w tą, ani w tą. Bo jeszcze myślałem, że może być tak, że instrukcja po prostu nie podaje całości, ile trzeba rzeczywiście wykorzystać tych elementów, ale że jak wytniemy, to wtedy będziemy mieli całą gąsienicę. No ale tak nie jest, bo jak wytniemy wszystkie i byśmy to skleili, to wyjdzie nam znowu za duża ta gąsienica. Także no jest ewidentnie błąd w instrukcji. Ja się tylko zastanawiam, tak jak kleję nieraz te modele, czy ktoś w ogóle przed wydaniem tego modelu kleił go zgodnie z instrukcją, czy oni po prostu robią to, jakieś tam wstępne klejenie robią, czy to w ogóle się da skleić i wypuszczają. No dziwne, no przecież ktoś, kto to robił wstępnie ten model, no to chyba zauważył, że coś jest nie halo tutaj z tym etapem. No ale nie wiem, nie znam się na produkcji, nie mam pojęcia, jak oni się tym, czy oni robią wstępne jakieś próby tego, czy nie. Może ktoś z Was wie, to niech da znać. O, odwrotnie.
Tak, rozpada się bardzo dobrze. A, bo zapomniałbym wspomnieć, użytkownik, widz, użytkownik, przepraszam, widz General, który wygrał Shermana w losowaniu, podesłał mi fotkę. Mam nadzieję, że jej nie usunąłem, wrzucę ją tutaj. Rozpoczął budowę. Nie ma nic przeciwko. Mówi, że jak będą jakieś postępy, to będzie aktualizował. Jestem ciekaw tego modelu, jak to tam wygląda. Z tego, co tam pisał, mówi, że składa się jak klocki Lego, także fajnie. Może kiedyś go też skleję, albo tą nową wersję, którą taką wypuszcza. Zobaczymy. Nie pamiętam, o której zacząłem nagrywać. No, jest równo. Jest. Odklej, wkleimy sobie to od tej strony. Przyklei ładnie. Muszę uważać na to, bo mi to zapomniałem, że to lata. I co? Po sklejeniu ja sobie to zostawię. Niech sobie to schnie. Porządnie mi to wyschnie. Potem sobie to odczepię i przykleję, ale to pewnie w następnym odcinku zrobię. Pokażę, jak ja to zrobię. Ciągle mi się to myli, tak.
No i pięknie to idzie. Tak naprawdę, gdyby nie te gąsienice, no to uznałbym, że ten model jest bardzo dobry. Skleja się go bardzo przyjemnie, wszystko pasuje, no tylko te gąsienice, no. Ale to zauważyłem, że nawet w tych modelach z wyższej półki no producenci chyba mają jakiś problem z tymi gąsienicami, bo nawet w modelu za dwieście, dwieście coś złotych może powstać problem przy budowie gąsienic. No przede wszystkim przy takim budowie takich gąsienic no to cierpliwość i spokój, powolutku, ogniwko po ogniwku. Coś jest. Jest i teraz czy te cztery mi tu wystarczą? Czy lepiej by było dołożyć jeszcze jeden? Chyba dołożymy jeszcze jeden. Sprawdzimy to. Co tu mi trzyma? Tu mi coś trzyma. Od drugiej strony sobie zacznę, od tej. To sobie podniesiemy. Osmaruję sobie to tu. I teraz trzeba by zrobić tak, żeby ładnie nam to weszło. To, o.
No i pięknie. Może troszkę poprawimy to. Coś mi tu lata. No nie, tu jest krzywo z tej strony. Czekajcie, tak żebyście widzieli. Dobra. No. Tu sobie jeszcze to docisnę najwyżej. I mi to pójdzie do góry i tu się sepnie. O. Tak się to prezentuje. To jeszcze trzeba poprawić. O. I tak jak mówiłem, jeszcze sobie doprawię klejem. I mi się to ładnie sklei. Tak się to prezentuje. No, jest ok. I dosłownie to samo, jak już mi to wyschnie, nie od razu, lepiej sobie odczekać chwilę. Niech to sobie wyschnie na spokojnie, bo przy bawieniu się drugą stroną możemy coś tu naruszyć niepotrzebnie. Dajemy temu czas, to wysycha i w następnej kolejności robimy dosłownie to samo, co wcześniej, czyli patafix. Zgodnie z instrukcją. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Zgodnie z instrukcją przyklejamy po kolei kółka i tak jak wcześniej montujemy ten nasz zestaw, dolną część, górną część i po jednym ogniwku doklejamy. Jak widzicie, z jednej ramki zostały mi pięć ogniwek.
Jeżeli macie jakieś pytania, jakieś sugestie, piszcie śmiało. Ja oczywiście każdemu staram się odpisać, znaczy odpisuję wszystkim. Na dziś to tyle. Dziękuję Wam za to, że poświęcacie swój czas. Życzę Wam samych udanych postępów przy budowie Waszych modeli i do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!